Siemanko, witam was bardzo serdecznie na tym odcinku. I jak widzicie, po tytule tego odcinka, no co tam, <laughs> my coś, no po tytule tego odcinka idziemy do kurek na grzędę, ale czekajcie, bo tutaj muszę złapać mojego płomyczka. <laughs> A tutaj pokażę wam jeszcze perełkę. Jest mega jasno, więc tak. A tu już kury poszły spać. Mój płomyczek, nie mogę po prostu z niego, jak on mi tutaj przychodzi. Jeszcze czekajcie. O, moje słodziaczki. No, więc to są moje słodziaczki. A ja idę już właśnie do kurek na grzędę. Więc tak, wchodzimy. Ło! Cześć. Moje kurki. Cześć, Kiwi. Kiwi, Boluś. Superancko, jak tam u was kurki? Jeszcze nie śpicie, bo niedawno żeście poszły spać, więc... Kiwi! Żółwik. <laughs> O, nie bój się, nie bój się. No, co wy tak? Śnieżynka? No, cześć. Co wy się tak bijecie? Kiwi, kiwi. No co ty tak się drzesz, no? No więc tak. Kury tutaj sobie siedzą. Widzicie? Zamknięte mają. Więc nigdzie nie wyjdą. No. Gdzie ty idziesz? Kiwi! No spokojnie. Spokojnie. Zdziczały koguciku. No co, matko? No, czujesz się tam bezpiecznie. Kogut się chowa pod kurkę. No to jaja. <laughs> Widzicie to? Oj, widzowie, tutaj jest za głośno. O, patrzcie. O właśnie, o to właśnie. To właśnie kurka powinna się chować pod kogucika. No, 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 no. No to dobra, widzowie, idziemy już stąd i pójdźmy teraz na pole, więc nara. A wy oczywiście tutaj się kurki, weźcie się tutaj poukładajcie i sobie pójdźcie spać. Jak widzicie tutaj Roxy, ona sobie coś je, więc no nie przeszkadzajmy jej. Woliera jaka była, taka jest.
No. No, więc tak to jest. Idziemy do kogoś, takiej pewnej pani. Czy ta pani tutaj, no jest. Jesteś tutaj. Perełeczka jesteś? Zwana perełeczka. Znana perełeczka. Nie, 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 nie. No, a Płomyczek? Płomyczek sobie gdzieś poszedł. Ale jest tu Roxinka oczywiście. Więc no, to ja się już będę z wami żegnać. I do widzenia, widzowie, i papatki, pa, pa. Narka, do zobaczenia w następnym odcinku.